W tym poradniku dowiesz się, czym jest cPanel i poznasz jego najpopularniejsze funkcje. cPanel to skrót od control panel, czyli panelu sterowania. To zautomatyzowane oprogramowanie, dzięki któremu możesz obsługiwać i zarządzać swoim kontem hostingowym oraz usługami ściśle z nim powiązanymi. Zawiera on szereg funkcji, począwszy od instalacji oprogramowania, zarządzania plikami na serwerze, po konfigurację adresów e-mail. Żeby uzyskać dostęp do panelu i jednocześnie zalogować się do niego, możesz użyć jednego z dwóch sposobów. Pierwszy z nich polega na dopisaniu po ukośniku słowa cPanel na samym końcu adresu U R L. Metoda zadziała wyłącznie, jeśli Twój dostawca hostingu korzysta z cPanelu. Drugim sposobem dla osób posiadających hosting w MSERWIS jest przejście na stronę główną firmy i wybranie pola cPanel. Wprowadź swoją nazwę użytkownika i hasło, które ustawiłeś podczas zakładania konta, i zaloguj się. Strona przeniesie Cię do pulpitu cPanelu. Jeśli Twój pulpit wygląda inaczej, to prawdopodobnie masz zainstalowany inny styl, który możesz zmienić w ustawieniach. W cPanelu możesz między innymi w prosty sposób administrować kontami e-mail, skonfigurować dla nich filtr antyspamowy, a nawet ustawić specjalne szyfrowanie wysyłanych wiadomości. Zarządzać plikami dostępnymi na serwerze za pomocą wbudowanego menedżera plików i tworzyć dla nich kopie zapasowe. Przydzielić dostęp do kont F T P dla innych osób, dzięki czemu każda wybrana przez Ciebie osoba będzie miała niezależny dostęp do określonych zasobów Twojego serwera. Przypinać nowe domeny, tworzyć dla nich subdomeny, przekierowywać je z jednego adresu na drugi oraz wyświetlać treści jednej zdefiniowanej witryny na kilku innych stronach przy pomocy aliasów. Generować i instalować certyfikaty S S L dla poszczególnych domen. Chronić swoją stronę internetową, blokując niechciane adresy I P. Zabezpieczać pliki przed ich niepożądanym rozpowszechnianiem na zewnętrznych stronach, czy używać wbudowanego skanera antywirusowego do zasobów Twojej poczty i serwera F T P. Tworzyć i zarządzać bazami danych, które są niezbędne do przechowywania danych takich jak informacje o Twoich klientach czy produktach. Posłużyć się biblioteką skryptów FANTASTICO, dzięki któremu automatycznie zainstalujesz na swoim serwerze większość ogólnodostępnych skryptów czy prostych stron internetowych. Natomiast przy użyciu WordPress Managera zainstalujesz WordPressa w zaledwie kilkanaście sekund.
Jeżeli z czasem staniesz się naprawdę zaawansowanym użytkownikiem, możesz mieć pewność, że cPanel zapewni Ci również bardziej wyrafinowane funkcje, na przykład dostęp do terminala serwera, czy zautomatyzowanie określonych poleceń lub skryptów w witrynie. Wymienione funkcje to tylko przykłady popularniejszych możliwości cPanelu. W rzeczywistości w oprogramowaniu drzemie ogromny funkcjonalny potencjał, który powinien sprostać większości wymagań użytkowników hostingu. cPanel to idealne rozwiązanie dla osób rozpoczynających swoją przygodę z serwerami wirtualnymi, jak i dla tych bardziej zaawansowanych.